dwudziestego trzeciego sierpnia i znowu kolejne newsy, a w nich dzisiaj Piotr Zieliński kontuzjowany, Xherdan Shaqiri w Olimpiku Lyon, Bartłomiej Drągowski z czerwoną kartką w meczu Serie A. Fatalny błąd Wojciecha Szczęsnego. We wczorajszym meczu Serie A Napoli wygrało dwa zero z Wenecją, a Piotr Zieliński nabawił się urazu uda i opuścił on boisko już w trzydziestej piątej minucie meczu. Lekarz reprezentacji wypowiedział się na temat kontuzji. To bardzo bolesny uraz, rokowania są trudne. Na tą chwilę nie wiadomo, czy Zieliński wystąpi we wrześniowym meczu reprezentacji z Albanią. Xherdan Shaqiri odchodzi z Liverpoolu do Olimpiku Lyon. Francuski klub zapłacił za Szwajcara sześć milionów euro, a kolejne pięć milionów może trafić do klubu z Liverpoolu w formie bonusów. Umowa Szwajcara ma obowiązywać do połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bartłomiej Drągowski z czerwoną kartką w meczu z A S Romą. Wyleciał on już z boiska w siedemnastej minucie meczu. Sfaulował on przed polem karnym Tomiego Abrahama. Nie pomogły protesty i analiza V A R. Sędzia był nieugięty i pokazał czerwoną kartkę. Do bramki Fiorentiny musiał wejść rezerwowy bramkarz Pietro Terracciano, który kilka minut później już wpuścił gola. Roma Fiorentina trzy jeden. Wczorajszy dzień, jak już wiemy, nie był udany dla Polaków w Serie A. Swoje dorzucił też Wojciech Szczęsny, który po fatalnych błędach wpuścił dwa gole, a jego Juventus tylko zremisował z Udinese dwa do dwóch. Szczęsny mógł wybrać kilka wariantów, żeby tylko nie stracić piłki. Wystarczyło ją wybić przed siebie, lecz on wolał się kiwać z zawodnikami Udinese, przez co doszło do straty gola. Po meczu na Szczęsnego wylała się fala hejtu. Jak myślicie, czy Szczęsny może już szukać nowego klubu, czy dostanie on jeszcze szansę w Starej Damie? Dzięki Wam za dzisiejszy odcinek newsów. Bardzo mnie cieszy, jak ten kanał się rozwija, a jeżeli Ty jesteś nowy, to zapraszam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia jutro. Cześć!